Cześć, to znowu my. Razem z moją żoną. Witam.
Cześć.
Będziemy dla Was mówić znowu o piłce. Mamy kilka tematów. Zaczniemy od meczu, na którym byliśmy. Później przejdziemy ekstraklasę, a skończymy naszymi herbami na koszulkach. To, co się dzieje w Barcelonie, to jest content, content i cały czas content. Tam jest śmiech na sali.
Będziemy mieli o czym rozmawiać.
No. A więc zacznijmy od meczu, w którym byliśmy. Byliśmy na meczu Śląska Wrocław z Miedzią Legnica. Jak Ci się podobał mecz?
Mi się bardzo podobał mecz, szczególnie druga połowa, bo pierwsza była dość nudna, mało się działo, jak dla mnie, biegali jakby chcieli, a nie mogli. Zresztą jeden z kibiców Śląska stwierdził, że chyba przez tydzień zapomnieli, jak się biega.
Jakby to był, cytując tutaj pana z trybun. Czy oni przez tydzień przestali umieć biegać?
No, dosłownie tak powiedział, przekleństwa były, ale nie chciałam tego mówić. Damy nie przeklinają. A wracając do meczu, to no mówię, pierwsza połowa dość nudna, mało się działo, druga połowa już fajna, było dużo bramek, wygraliśmy. Wydaje mi się też, że przez to, że Miedź Legnica dostała czerwoną kartkę i grali jakby w okrojonym składzie, to troszkę nam było łatwiej. No ja mam nadzieję mimo wszystko, że Śląsk jednak się podniesie, wróci do ekstraklasy, bo lepiej mimo wszystko się chodzi na mecze, jeśli wiemy, że oni walczą jakby o coś w ekstraklasie.
Ja, no, nigdy nie wiadomo, bo te zawiłości właścicielskie, które się toczą, dzisiaj przeczytałem artykuł, że z tą własnością, z tym nowym właścicielem to są też problemy, bo każdy z tych właścicieli chce, żeby miasto dokładało pieniądze, nie chcą jakby zainwestować swoich pieniędzy za dużo, więc dziwnie to bardzo wygląda.
Aha. No tylko, że miasto już chyba wystarczająco dało Śląskowi. Cały czas dawało, daje i co, i dawać ma, no to po to ma nowych właścicieli, żeby miasto dalej dawało. No wydaje mi się, że nie na tym to polega, tak? No już wystarczy, że nasze zoo sponsoruje Śląsk Wrocław.
No, jak widać, nie ma takiego sponsora, który by chciał dokładać ze swoich pieniędzy. No, takie mamy realia. Przydałby się taki sponsor, na przykład jak w Widzewie Łódź.
albo no, w Koronie teraz. No, ale no, na takiego nie wiadomo, czy będziemy mogli liczyć. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
No może sobie troszkę też teraz plują w brodę, bo jak była okazja, to trzeba było po prostu Śląsk sprzedawać, a nie nagle po wicemistrzu Palma troszkę odbiła do głowy i zażądali sobie pieniędzy takich, gdzie ktoś nie chciał dać. Sprzedaliby wtedy, teraz nie musieliby się martwić o takie sprawy, nie musiałoby być tyle rozmów i byłoby to jakoś, szłoby po prostu do przodu.
No dokładnie, ale wracając do meczu, no to no nie było to jakieś porywające widowisko. Miedź jakby zmieniła trenera dopiero co, ale nie widać było, znaczy widać było po nich, że chcą, mieli kilka sytuacji, no i przeważali nad Śląskiem do czerwonej kartki. Po czerwonej kartce no już nie mieli za dużo do powiedzenia. Już Śląsk narzucił swój rytm gry i no i po prostu mecz się skończył jak skończył. Dwie asysty Tommaso Guercio, który jak samo nazwisko i imię mówi, ma polskie korzenie, ale urodził się bodajże we Włoszech i grał nawet dla reprezentacji Polski, co jest dla mnie dziwne, taka ciekawostka, tylko dygresja, że grał w reprezentacji Polski, a wywiady udziela w języku włoskim, nie mówiąc słowa po polsku.
No słuchaj, takie gwiazdy też się zdarzają.
Więc gdzie my chcemy z polską piłką, jak staramy się o takich zawodników w kadrze, a o takich zawodników jak Michał Żuk, który podobno na Polskę był za słaby, teraz gra w młodzieżowych kadrach Hiszpanii i powiedział, że wybierze Hiszpanię. Bardzo dziwne dla mnie. Ale do tematu Barcelony wrócimy później.
Tak. Ale ogólnie jeśli chodzi o mecz Śląska z Miedzią, no to ja przede wszystkim chodzę na mecze, żeby po prostu poczuć też atmosferę trybun. Więc to mi się podoba, nie? Że w sumie kibice są, że czuć te wsparcie. Ci, co mają śpiewać, śpiewają, ci, co mają oglądać, oglądają, więc...
No, ogólnie było ciekawie, ale przejdźmy od razu do naszej ekstraklasy, gdzie padło bardzo dużo naprawdę ładnych, naprawdę super bramek.
Mhm.
No, były super widowiska, bo na przykład Cracovia z Jagiellonią, gdzie co prawda do karnego podszedł zawodnik, który ma bardzo niską skuteczność w strzelaniu karnych. O dziwo, gdzie nie podszedł ich najlepszy snajper, no przy ten Filip Stojanowicz, co się zabrał tam z Kobayashi, nie, no to może być naprawdę gwiazda ekstraklasy.
Mhm.
A podszedł do karnego zawodnik, który, no mówię, miał niską, niską skuteczność i trafił w słupek, gdzie Cracovia mogła mieć już na 3-1, a tak przegrała 5-2.
Mhm. A powiedz mi właśnie, czy jakaś bramka, jakiś gol zapadł ci szczególnie w pamięci?
No, bardzo ładny gol w meczu Korona Radomiak Błanika.
Mhm.
Wczoraj oglądaliśmy Lechię Gdańsk z Motorem. Też bardzo ładny gol chyba Rodrigueza. Już teraz nie pamiętam niestety, kto strzelił bramkę taką bardzo ładną. To też był super mecz, gole z jednej i z drugiej strony, akcje.
<clears throat> Tak. To był w ogóle fajny mecz, bo ja od niedawna można powiedzieć, nie że jestem fanką, ale bardzo lubię się przyglądać właśnie temu zespołowi Motor Lublin. W sumie od czasów, kiedy obejrzeliśmy sobie odcinek z trenerami i tam właśnie był, przypomnisz mi imię, Mateusz Stolarczyk właśnie, był pokazana jego praca jakby z piłkarzami i z całym sztabem i nie wiem, po prostu tak mi się ten chłop spodobał pod względem pracy, kontaktu z tymi piłkarzami, tym jaką ma energię i jak się do nich zwraca, a w sumie zwrot najfajniejszy pany, tak mi utkwił jakoś w pamięci, że no, przyznam się, że wczoraj właśnie w tym meczu z Lechią właśnie kibicowałam bardzo, bardzo Motorowi Lublin, bo myślę, że z takim trenerem powinni zajść sobie
Mateusz Stolarczyk. Mhm. No biegał i krzyczał wczoraj przy linii.
dalej.
No niestety ich obrona nie jest ich mocną stroną. Tracą dużo bramek, ale też grają ofensywnie, widowiskowo, ładnie dla oka, dla postronnego kibica. Naprawdę super drużyny. Motor, Jagiellonia ekstra grają w piłkę. Na szczęście drużyny, które kują w oczy, a najbardziej drużyna Kraków nie grała, bo przełożyła sobie mecz.
Tak samo przełożył sobie Lech Poznań mecz i nie, bo mogą przełożyć mecz ze względu jeden w europejskich pucharach zawsze mogą przełożyć i w ostatniej rundzie mogą też mecz przełożyć, żeby po prostu piłkarze mogli na początku sezonu, bo są bardzo zajechani sezonem, żeby sobie po prostu odpoczęli.
A dlaczego?
Żeby nie byli tak przemęczeni między jednym a drugim meczem, bo muszą awansować w europejskich pucharach.
Mhm. Aha, w ten sposób, okej.
No, po prostu po tych dwóch meczach to oni są wykończeni i nie mogą grać co 3 dni, bo no zajadą się chłopaki, no
Ja mam rozumieć, że to ironia.
tak, trochę tak, trochę tak, trochę tak.
Dobrze, że wyczułam. No tak, w sumie teraz tak jak to mówisz, to tak mielę w głowie. No i faktycznie gdzieś był koniec sezonu, mieli swoje wakacje, czas na odpoczynek, wracają, nagle przekładają mecze ze względu na jakiś odpoczynek. No nie wiem, na ich miejscu bym sobie raczej zostawiała takie możliwości już, kiedy naprawdę ten terminarz i kalendarz będzie grubo obstawiony.
Później nie mogą przekładać. Tylko mają możliwość przekładania na początku jednego meczu w którejś fazie i jeden mecz mogą przełożyć między w czwartej rundzie, jak już będą blisko, więc tak to wygląda.
Aha. Tu? Aha. Pod koniec. Aha. Czyli po prostu niektórzy to wykorzystują i faktycznie przekładają, a niektórzy nie.
O, no, w większości wszyscy się decydują, żeby przełożyć.
Aha.
Ale no jak mają taką możliwość, niech przekładają.
A, okej.
Tylko szkoda, że na przykład później taki Piast Gliwice cierpi na tym, bo tak jest ułożony terminarz, że już Piast ma przełożone dwa mecze.
Mhm.
No więc dziwnie bardzo ułożony terminarz, bo najlepiej jakby właśnie te drużyny, które są w europejskich pucharach, wtedy na początku grali między sobą, to wtedy ten terminarz byłby jakby jedna drużyna przełożyła, no to akurat może by trafiło na mecz między sobą i nie byłoby problemów z innymi drużynami.
Mhm. Mhm. Tak. Fakt.
Ale fakt, że naprawdę średnia teraz ekstraklasy meczy jest 2,5 bramki na mecz w każdym. Nie no, po prostu na razie się to ogląda super.
To jest elegancko.
Oby tak dalej. Mówię, dla postronnych kibiców, którzy chcą oglądać fajne show, ekstra. I oby Pululu został w Jagiellonii, bo to, co to jest za piłkarz, to przerasta naprawdę naszą ekstraklasę. Ale też fajnie, że dużo naprawdę ciekawych piłkarzy, jak w Widzewie teraz na przykład Szechu gra naprawdę super od początku sezonu. Tylko pytanie, na ile to jest jego chęć gry, bo chce, bo jemu się po prostu kończy kontrakt.
Aha.
I pytanie, czy on chce, gra, nagle się spiął, nagle zaczął grać, bo zależy mu na nowym kontrakcie, na pieniądzach, czy po prostu będzie to kontynuował.
Mhm.
Ja mam nadzieję, że będzie kontynuował, ale różnie to bywa z takimi zawodnikami.
No może być tak, że po podpisaniu kontraktu po prostu już mu chęci opadną, bo już będzie miał jakąś pewność, wynagrodzenie będzie miał.
No, tak, tak. No, było dużo takich przypadków.
Mhm. Na przykład?
Oj, teraz mi ciężko <laughs> znaleźć, teraz mi ciężko w głowie znaleźć dokładnie, ale no przypominam sobie, że było naprawdę dużo takich przypadków, ale były też takie przypadki, że jeżeli ktoś na przykład nie chciał przedłużyć kontraktu, tak jak w tamtym roku Pyrka w Widzewie, to nagle piłkarza zsyłali do rezerw i nie grał, bo nie chciał podpisać nowego kontraktu z klubem.
<laughs> Okej. Mhm.
Więc też są różne są.
Różne historie dzieją się w piłce nożnej, także tak, to są dobre tematy na pisanie książek.
No. Teraz przejdźmy do ostatniego naszego tematu, czyli nasz ukochany klub FC Barcelona.
Tak jest.
Mówię, to co tam się dzieje, to jest hit, hit, hit i jeszcze raz kabaret. Naprawdę.
Tak, to co, zaczniemy od najnowszych doniesień?
Co bym zaczął może od Ter Stegena?
No, jak uważasz?
Bo mówię, no bo w sensie chodzi mi bardziej o to, że nasz ostatni film zakończyliśmy tym, że Ter Stegen nie zgodził się na przesłanie tych dokumentów, po czym tak, po czym wczoraj ogłosił, że jednak on się decyduje.
Mhm. Medycznych, tak.
Po czym mówię, on zaraz ogłosił na następny dzień, że on się jednak decyduje, on przekaże, konflikt z klubem jest zażegnany, on jest gotowy na rozmowy i
No i został, no bo odebrano mu w ogóle opaskę kapitana, a teraz wróciła na jego ramię.
tak, od razu. Od razu i wystąpił, wyszedł na murawę przed meczem z Como, jeszcze jako kapitan i wygłosił mowę.
Tak, no. Mhm. Tak, piękną mowę, tak. Ja nie wiem, ja czasami mam wrażenie, że jak to się tak wszystko z dnia na dzień zmienia, to że oni nagle, nie wiem, biorą ich do piwnicy, przytrzymują tam, nie wiem, 24 godziny i oni wychodzą i nagle zmieniają zdanie, bo to jest po prostu, no to jest niemożliwe, żeby się tak upierać przy swoim, mieć swoje stanowisko, nagle piłkarzowi się jakby zabiera wszystko, a na drugi dzień jakby się nic nie stało.
Nie. No tak to w tym klubie wygląda. Po prostu no, to nie jest normalny klub. Ja naprawdę dziwię się no, kibicom Realu, bo oni mają ten nudny klub. Tam się nic nie dzieje. Tam przychodzą zawodnicy, są podpisywani, trzeba ściągnąć Mbappé wcześniej, trzeba ściągnąć innych.
Mhm. Hajs jest.
Tam wszystko jest na swoim miejscu. Nic się nie dzieje. A tutaj co chwilę coś.
Tak.
No raz można się śmiać, raz załamać.
No, wszystko w jednym, a czasami wszystko w jednym.
<laughs> Tak.
Śmiech przez łzy.
Tak. No to co, teraz może najnowsza nowinka. Konflikt naszych wspaniałych piłkarzy. Aczkolwiek zaznaczamy, że jest to artykuł taki nie w 100% potwierdzony. Konflikt pomiędzy Ferminem Lopezem a Gavim.
A Gavi, tak.
Tak, ponoć najlepsi przyjaciele.
Tak, bo od młodych lat w Barcelonie i się razem szli do kolejnych drużyn młodzieżowych i juniorskich.
Mhm. No i właśnie, co tam się wydarzyło, bo według niektórych dziennikarzy to tam nawet doszło prawie do rękoczynów, że musieli ich odciągać, żeby tam sobie czegoś nie zrobili.
Tak.
Spekulacje są różne, że tam ponoć coś jest związek z ich dziewczynami, że jakiś niby tak, że jakiś konflikt, aczkolwiek też czytałam o tym, że ponoć Gavi po tym spięciu z Ferminem poszedł do klubu, tam chyba do dyrektora i niby już powiedział, że tak, i że trzeba, że jeśli nie chcą mieć konfliktów w drużynie i chcą mieć zdrową atmosferę, to powinni Lopeza sprzedać.
Tak, podobno się pokłócili. Tak, do Echeverrii. No tak, ale przypomnijmy, że oferta za Fermina była i za Casado, ale przyszli wtedy piłkarze do dyrektora i do prezydenta klubu, do Laporty, że nie, po prostu nie ma takiej możliwości, żeby ich sprzedać.
No pytanie, czy to jest prawda, nie?
No właśnie, czy to
Czy może nie jest, skąd to wszystko się wzięło, bo jest też dużo też jest teraz różnych filmików nagrywanych ze sztuczną inteligencją, więc może gdzieś ktoś tam dojrzał, no aby to nie była prawda, bo jeśli faktycznie się przyjaźnili i wspinali się wspólnie po szczeblach kariery, no to szkoda by było to zaprzepaścić, no i przede wszystkim też na pewno by miało to wpływ na atmosferę w szatni.
nie jest plotka? No, tak. No tak, ale też tam Fermin podobno umieścił jakiś wpis w mediach społecznościowych, który został zaraz skasowany.
Tak, tak,
No mówię, podobno tam o partnerki się pokłócili, ale ich partnerki się pokłóciły, ale ile w tym prawdy, to się dowiemy. Miejmy nadzieję, że trener Hansi Flick weźmie tych dwóch chłopaków na rozmowę po niemiecku z nimi, porozmawia i chłopaki się pogodzą.
tak. Twardo, twardą ręką.
Jeszcze zobaczymy, jak będą razem grali, strzelać bramki i wskakiwać na siebie, jak kiedyś się mówiło o konflikcie Błaszczykowskiego z Lewandowskim, a później skakali sobie na plecy.
Mhm. Tak, dokładnie. Miejmy nadzieję, że tak to się skończy.
No oby. No i jeszcze mamy temat lóż, które zostały Którym prezydent Laporta wymyślił sobie, że 472 loże otworzy nie na nowym stadionie, który jest niezgodny jeszcze nie, bo dzisiaj wyszło, że jest 200 jakichś niedociągnięć i się nie zgadzają na otwarcie tego stadionu.
Mhm.
I muszą to naprawić w ciągu 30 dni.
Mhm.
I prezydent klubu chciał te 472 loże otworzyć gdzieś tam na obiekcie treningowym dla sponsorów, żeby je zatwierdzić i móc być w zasadzie 1 do 1 i rejestrować zawodników. Bo na ten moment na przykład w bramce mamy tylko Iñakiego Peñę, którego dawno nie miało być w klubie, a się okazuje, że gość, który nie zagrał ani minuty w meczach towarzyskich, nagle teraz będzie pierwszym bramkarzem, bo reszta nie jest zarejestrowana.
Tak. Tak. No tak, i to też są rozważania, nie?
Tak.
Jak się sezon rozpocznie, co to będzie właśnie z jednym zarejestrowanym bramkarzem na czele. No, zobaczymy, jak się to potoczy. No, są szanse na to, że jednak się Szczęsnego też zarejestruje i naszego nowego bramkarza, także tak,
No nie no, przede wszystkim Garcia musi być zarejestrowany. No Szczęsny będzie rezerwowym i on dobrze o tym wie. Się zgodzi z tą rolą.
tak, ja wiem o tym.
No, ale no tam jeszcze trzeba zarejestrować Rashforda,
Jak zwykle.
innych zawodników, bo Robert nie będzie na początku sezonu, nie będzie Roberta, bo ma kontuzję, będzie leczył, nie wiadomo co z nim.
Problemy. Tak, wiem. Mhm.
Więc no, mówię,
No zobaczymy, no Barcelona zaskakuje, zawsze problemy, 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 aczkolwiek później jakimś cudem zawsze wychodzą z tego obronną ręką, także czekamy na wiadomości i na to, co zobaczymy na boisku.
cały czas się dzieje. Tak. Laporta zawsze coś zachachmęci, zagada.
Tak, tak. A powiedz mi, a co powiesz na temat tego meczu, który ma się odbyć w USA?
No nie no, dla mnie to jest dramat. Dla mnie jest dramat, bo dla pieniędzy trzeba jechać, grać w Stanach, gdzie jest inna strefa czasowa, jest jetlag.
Dlaczego?
Teraz były przecież klubowe mistrzostwa tam i w niektórych Stanach chyba jest, albo w całym USA, jeżeli ileś kilometrów dalej są burze, to nagle przerywamy mecz i czekamy, aż przejdą.
Mhm.
Więc nie, jest to totalny dramat, nie można grać mecz, jest to Liga Hiszpańska, mecze mają być w Hiszpanii, na obiektach gospodarza albo gościa, to ma być uczciwe, a nie byleby 2, 3, 5 i czy ile tam milionów mają dostać, żeby tam był rozgrywany mecz.
Mhm. No ale nie uważasz, że na przykład właśnie Barcelonie te pieniądze się przydadzą bardzo?
Ale oczywiście, że się przydadzą, tylko trzeba było, jak to kibice Barcelony się cieszyli poprzednimi władzami klubu i głosowali na nich, bo zdobyli tryplet i tak dalej, więc no trzeba było wtedy lepiej głosować na lepszego prezydenta, który nie robiłby tylu machlojek, który by nie stracił pieniędzy na takich zawodników jak Dembele, Coutinho, więc lepsze zarządzanie, a to, że im się przydadzą, to im się każda złotówka przyda, tylko lepiej trzeba zarządzać budżetem, który mają,
Szukać w taki sposób pieniędzy.
niż szukać w taki sposób pieniędzy wyjazdami, czy to meczami w Arabii, czy meczami, już wystarczy, że Puchar Hiszpanii jest rozgrywany na tyle drużyn i grają go właśnie w Arabii Saudyjskiej, a zamiast grać przed sezonem jeden mecz zwycięzca Pucharu Hiszpanii ze zwycięzcą ligi, tak jak się grało zawsze.
Mhm.
Tylko, no właśnie, to jest szukanie pieniędzy, nie wiadomo po co.
No tak, nie trzeba byłoby szukać pieniędzy, gdyby właśnie, tak jak powiedziałeś, było kiedyś lepsze zarządzanie, lepsi dyrektorzy. No i gdyby lepiej ogarniali po prostu ten klub.
No dokładnie, więc no, a zaraz właśnie idziemy oglądać mecz Lecha Poznań, przepraszam, Cweny z Lechią, z Lechem,
Z Lechem czy z Lechią?
z Lechem, po prostu się przejęzyczyłem.
Bo a propos Lechii to mogę jeszcze powiedzieć, że wczoraj chyba każdy to widział, że nasz prezydent też był na meczu Lechii. Był w telewizji pokazywany.
No nawet widziałem, że tam poszedł pod sektor kibiców, gości tam z nimi.
Tak. Mhm. Mhm.
No, uważam, bardzo fajnie, bardzo fajna inicjatywa. Niech chodzi, niech kibicuje. Gdzieś tam słyszałem.
No pewnie, że tak. To, że jest prezydentem, nie znaczy, że nie może robić normalnych, przyziemnych rzeczy.
Dokładnie. Dokładnie, że tak. Niech chodzi, super. Życzę jak najlepiej.
No to co? Zbieramy się chyba na mecz.
Tak jest. Kończymy, dziękujemy Wam za dzisiaj. Nowy odcinek się prawdopodobnie pojawi po pucharowych meczach. W czwartek, w piątek można się nas spodziewać.
Tak. I zachęcamy oczywiście do oglądania w całości, lajkowania, komentowania, bo tutaj w szczególności mój mąż bardzo chętnie sobie podyskutuje na różne tematy o piłce ogólnie nożnej, powymienia się swoimi opiniami. Także
Każdy like, każda subskrypcja pomoże nam na pewno w rozwoju tego kanału, a tego byśmy chcieli.
tak, ale przede wszystkim robimy też to dla siebie, żeby sobie pogadać, wyjść ze swojej strefy komfortu i żeby się przede wszystkim dobrze bawić.
Dziękujemy za dzisiaj. Dokładnie tak.
To miłego wieczoru. Cześć.
Cześć.